Szczęść Boże, Księga Prawdy. Tym, którzy twierdzą, że nie wierzą we mnie, mam to do powiedzenia. Zadajcie sobie takie pytanie. Czy pamiętacie czas, kiedy wierzyliście? Powróćcie myślą do czasu, kiedy byliście dziećmi, kiedy wierzyliście w Boga. Nieważne, jaką religię wasi rodzice wyznawali. Czy wierzyliście? Co się zmieniło? Czy to był wpływ innych? Czy powiedzieli wam, że jest jakaś racjonalna odpowiedź na wasze istnienie w rzeczywistości? Od początku czasu trudno jest moim dzieciom przyjąć jakąkolwiek inną rzeczywistość poza tą. Ale rozejrzyjcie się po świecie i zobaczcie cuda stworzenia od mojego Ojca Przedwiecznego. Słońce, księżyc, morze, rzeki, rośliny, zwierzęta i wszystkie cuda stworzenia. I odpowiedzcie na to, skąd to wszystko pochodzi. Czy naprawdę wierzycie, że to wyłoniło się z czegoś innego niż byt najwyższy? Uważajcie, gdy słyszycie kłamstwa rozsiewane przez tak zwanych wróżbitów, którzy istnieją w ruchu New Age. Prowadzeni są do tego, w co jak wierzą, jest prawdą i do ekscytującego życia, obiecanego im w nowej erze. Ta era do wiary, w którą są oni prowadzeni, jest nowym rajem, formą kontrolowanego przez człowieka, ale wspaniałego centrum wszechświata. To jest fałszywa doktryna wielu ludzi bożych, włączając w to tych, którzy wierzą, mylnie miesza swoją wiarę w tę doktrynę z tą ze światła. Są prowadzeni przez demony. Jedni wiedzą, że tak jest, inni nie wiedzą. Módlcie się, aby ujrzeli prawdę, zanim podejmą dalej swoją daremną drogę ku pustce. Ateistom to mówię, kocham was bez względu na to, jak mnie obrażacie. Ateiści, którzy kierujecie się innymi przekonaniami i jesteście pod ich wpływem, zatrzymajcie się i pomyślcie w swoich wysiłkach, by podążać za rozumowaniem uczynionym przez człowieka. Wyznajecie po prostu inną wiarę. Przekonanie, że człowiek panuje. Nie panuje.
Ale ci sami ludzie, moje najdroższe dzieci, o których będę walczył, są zachęcani, by podążać za szatanem, zwodzicielem i wrogiem ludzkości. Zapytajcie ateistę, który się stara, jak tylko może, by wywierać presję na dzieci Boże. Dlaczego to czyni? Czy nie wystarczy po prostu wyrzec się mnie? Dlaczego ci ludzie kłamią? Wiele tych ateistycznych grup ma plany, by nęcić i zwodzić moje dzieci do fałszywej doktryny. Nie myślcie, że jest inaczej. Ich przekonania są inną formą religii. Religii, która wychwala potęgę inteligencji, rozumu i pychę. Naśladują tę szczególną cechę szatana. W swojej ślepocie podążają za inną wiarą, uwielbieniem ciemności, gdzie nie istnieje żadna miłość. Ci ateiści są tak zapalczywi, tak dumni ze swojej religii, że nie rozumieją, że to, za czym się opowiadają, jest religią, religią zwodziciela, który śmieje się z ich głupoty. Ateiści, posłuchajcie mnie ostatni raz. Wróćcie teraz do Pisma, popatrzcie na Księgę Jana i rozważcie prawdę, gdy teraz zaczyna się ujawniać. Czy nie wydaje się wam to teraz rzeczywiste, skoro jesteście świadkami wydarzeń, gdy są obnażane przed wami każdego dnia, warstwa po warstwie? Czy nie widzicie, że moje słowo, moje proroctwo, przepowiedziane tak dawno temu, może być prawdą? Otwórzcie oczy i powiedzcie do mnie raz w ten sposób. Boże, jeśli jesteś prawdą, ukaż mi znak swojej miłości. Otwórz moje serce, bym otrzymał prowadzenie. Jeśli istniejesz, daj mi odczuć Twoją miłość, abym mógł zobaczyć prawdę. Módl się teraz za mnie. Wzywam was po raz ostatni. To mówię, miłość nie jest wytworem człowieka. Nie możecie jej zobaczyć, ale możecie ją odczuć. Miłość pochodzi od Ojca Przedwiecznego. Jest darem dla ludzkości. Nie pochodzi od ciemności. Ciemność, której doświadczacie, jest pozbawiona miłości. Bez prawdziwej miłości nie możecie odczuwać. Nie możecie zobaczyć światła. Nie możecie zobaczyć przyszłości.
Ja jestem światłem, jestem przyszłością. Wciąż przynoszę wam chwałę i życie. Zawróćcie teraz i proście mnie o pomoc. Uczyńcie to, a ja wam odpowiem i obejmę was moimi ramionami. Moje łzy radości ocalą cię, gdy staniesz się na nowo moim umiłowanym dzieckiem. Przyjdź teraz i przyłącz się do mnie w raju. Wasz kochający Zbawiciel, Jezus Chrystus.